Tam za tobą jest butelka. I tutaj jest taka woda. Tu, tu masz. Jak to kurczę, dzisiaj wam to to była Maryśka to wyzbierała.
Ten po co kupiłam, nie?
Nie pociął, węża za sobą.
Gdzie mamy księdza?
Tu jestem.
Księże, to prosimy tutaj, bo już chyba wszyscy tam byli.
Prosimy.
Po tych toaletach.
Tak.
Po tych toaletach są. Dobra. Tutaj po prostu w tym momencie zaczynamy zawsze różaniec. To jest już tak to początkowe stadium i się potem przechodzi już do pierwszej stacji normalnie.
A różaniec. Oj, to różaniec jeszcze nie wiem.
Jest po prostu przejście przy stacji, jak już na to czas pozwala, w sensie takim, że druga grupa już nie stoi nam na karku, to się odmawia Ojcze Nasz.
Powoli, powoli.
A zdrowaśki przechodząc między jedną a drugą stacją. Dlatego wtedy jedna osoba z mocnym głosem zaczyna yy, róża, zdrowaś Mario i po prostu prowadzi, reszta odpowiada, tak żebyście po prostu wiedzieli i się już konkretnie kto chce tą dziesiątkę prowadzić, to wtedy no to niech się wyrywa i głośno ją wtedy prowadzi. A przy stacji to już nie wiem, rozważania jak ksiądz chce, niekiedy po prostu się podaje intencję, to jak się po prostu umawiamy wtedy do...
Nie, tylko zapowiadamy będą. No to się nam po, po, po będziemy szli to
No, to czyli po prostu wirtualnie wszystkie intencje, wtedy po prostu, w których chcecie iść i co macie, to sobie tutaj na początku wzbudzić, a przy stacjach to będzie tylko postój, rozważanie.
Siostro, siostra przewrócenie Nie, nie, ja tylko zabieram ten Ale jeszcze wystarczy do mnie. No.
Przy pewnych stacjach będą moje wstawki, to ja po prostu powiem księdzu i, i to wtedy dobra, to wtedy ja będę dawać znak na Ojcze Nasz. Zaczynać będę ja Ojcze Nasz, żeby wiadomo było, że już przy tej stacji kończymy pobyt.
rozpoczynamy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego,
Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który stworzył z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do niebieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Na intencję Ojca Świętego.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Tajemnica pierwsza.
Nie, nie, dochodzimy do tajemnicy, dochodzimy. I słuchajcie, teraz już przechodzimy, bo ten początek to jest taki właśnie, niekiedy się jeszcze zdrowaśki odmawia też, ale skupiamy się przy tablicach, żeby po prostu część drogi została wolna, nie mamy mikrofonu i żeby po prostu wszystko było słychać. Przy tablicach nie przechodzimy za daleko w górę, musimy się wracać.
Kto idzie na boso, niech stara się mówić. Ta osoba, która będzie wizytowała na boso,
A Przemek i ty przy stacjach przychodzenia.
Mamy się przy tablicy. Przechodźcie do, do tablicy, proszę. Tamtą stronę zostawiamy wolną, jak będą ludzie schodzić z góry, żeby niekoniecznie się musieli przepychać. A widzicie, już tu jedna osoba schodzi, jedna druga, żeby mieli wolno. Chodźcie, chodźcie bliżej. Chodźcie bliżej. Ilona.
Już. Tajemnica pierwsza, zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny. Archanioł Boży Gabriel posłał do Panny Maryi z majestatu
Trójcy Świętej,
tak sprawował
poselstwo w niej. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan jest z Tobą, to rzecz pewna.
Zdrowaś Pan jest Panna się wielce zdumiała z poselstwa, które
Słyszała, pokorniutko
pokorniutko się skłoniła, jako Panna świątobliwa.
świątobliwa,
Zasmuciła się z tej mowy, nic nie rzekła
nic nie mógł aniołowi.
Ale poseł
Poseł z wysokości, napełnion boskiej mądrości, rzekł jej: nie bój się, Maryjo, najszczęśliwszaś Panno miła, znalazłaś łaskę u Pana, oto poczniesz Jego Syna. Przy tej stacji uświadamiamy sobie, że Pan Bóg nieustannie do nas mówi. Każdy dzień dla nas to Boże zwiastowanie, a nasza rzecz to naśladować Maryję w jej postawie, mówiąc: niech mi się tak stanie, jak mi dzisiaj mówisz. Niech to słowo, które do mnie mówisz, stanie się u mnie w moim życiu ciałem, aby przyniosło dobry, obfity owoc.
Pani przy tej stacji już żeśmy odśpiewali właśnie, że Archanioł został posłany do Panny Maryi. I teraz, i to jeszcze dokładnie brzmią słowa z Ewangelii, w szóstym miesiącu posłał Bóg anioła, Archanioła do dziewicy, do Nazaretu, do dziewicy imieniu Maria. Jesteśmy w szóstym miesiącu kalendarza. Teraz tutaj przy tej stacji, na początku tego naszego pobytu w Medjugorju, każdemu z nas Pan chce posłać anioła. Teraz go dostaniecie. Chowamy go do torebeczek. Nic nie czytamy. Ręce, żeby były wolne. I potem jakiego tego anioła żeście dostali, to sobie przy Matce Bożej dopiero otworzycie, tam będzie czas. Wszystkie rzeczy, które po drodze dostaniecie, dopiero otwieramy przy Matce Bożej. Tak, żeby po prostu nie było zamieszania. I chować proszę. Wiem, ci co poszli do góry, to teraz będziecie się po prostu wracać. Księże. Nie dajemy. Każdy dostaje swojego. Każdy przychodzi. Podam, jak się przesunę.
Już jest.
Już tutaj się mamy. Zaczynamy.
Każdy ma tę inną nie?
Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Jedna osoba i przechodzimy do drugiej stacji.
O, reklama weszła.
To będzie gorąco.
Święta Maria,
A jakieś poświęcenie za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Nie, nie, nie.
Módl się za nami grzesznymi, i w godzinę śmierci naszej.
Teraz
Amen.
Zbyszek masz?
Tak, tak, mam, mam.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Było na początku.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba, błogosław szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Maryjo, Matko nasza, Królowo Pokoju,
Łaski.
Ci costa salire così.
Tajemnica druga, zwiastowanie świętej Elżbiety. Elżbieta po, na pozdrowienie, a skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? I wtedy Maryja w hymnie Magnificat uwielbia Pana Boga za dary, które od Niego otrzymała, została wybrana. Wielbi dusza moja sławę Pana mego.
Pan Boga Stworzyciela tak bardzo dobrego. Bóg mój, zbawienie moje, Bóg mi rozkoszą serca i weselem ducha. Przyjąć braciom swe sługi pokorę. Łaskawym okiem wejrzał na Dawida córę. Przeto wszystkie narody, co ziemię osiedlą, oto błogosławioną mnie nazywać będą. Bo wielkimi darami uczczą naród tego, którego przeciw na święte imię Jego.
Bowiem miłosierdzie z rodu w ród
Daleki,
na cały świat
pokazał moc swych ramion świętych, rozproszył dumne myśli ukrywał nadęty. Przyjął łaski sługę Izraela swego, wspomniał mu miłosierdzia swego. Co był